Szkoda, lepiej nie wzięłam.
Dzień dobry. Ze spacerku. Witam Was. I Laura. A Amelka w domu. W ogóle Amelka coś ma z oczami, jakieś, nie wiem, zapale, zapalenie spojówek chyba, czy coś. Bo strasznie oczy ropieją i, i ma takie y, gluty w oczach, tak? No i już jedź. No tak. I ym, mam takie kropelki, już jej daję drugi dzień kropelki takie. Yy, ojejku, no takie z antybiotykiem. Bo ja mam takie kropelki, tam sprawdzałam, to też te kropelki się nadają. Yy, w ulotkę sprawdziłam, bo to Paweł brał na te oczy, jak tam miał problem z tym okiem, te krople. Te krople. Yy, I co? Idziemy z Laurą na spacer, bo ona na ten rower męczy. Zimno jest niesamowicie. Nie wiem ile stopni, piętnaście, może nawet nie. Yy, I tutaj jestem na drodze w lesie i jest zimniej niż tak na takiej otwartej przestrzeni, tak powiewa. Yy, I tak się tutaj rozglądam, zaraz wam pokażę. Cześć Laura!
Cześć.
Aż Laurze czapkę założyłam, bo ona taki yy, cały czas ma katar. Yy, cały czas ma ten katar. Yy, ale to chyba jest takie alergiczne, wiecie. I ona idzie do przedszkola w poniedziałek, bo ją, tak, ją roznosi energia.
Czyli jutro.
E, ją roznosi energia właśnie i idzie do przedszkola, bo tak to jej nic nie jest, oprócz tego katarku. E, i, i to tak. E, obiad mam, nie gotuję, więc wyszliśmy trochę na spacer. E, poczyścili nam rowy. E, krzaki połamali, w ogóle jakoś tak dziwnie zrobili. I tak się rozglądam. E, może jakaś sarenka będzie, bo ostatnio ją widziałam. Jedna sarenka to tam biegnie. Nie wiem, czy ją widać, nie widać. Sonia oczywiście pierwsza, słuchajcie. Ale się tak pogoda zepsuła, że no niesamowite, że to jest koniec maja. I jest tak zimno. W zeszłym roku o tej porze to było ciepło, pamiętam. Ech. Pamiętam, bo to w taki ostatni weekend też robiliśmy urodziny. I było tak ciepło, ciepło. O Jezu, no upał był wtedy, upał. Pamiętam, bo wszyscy w krótkich spodenkach. A dzisiaj jest zimno niesamowicie, po prostu okropnie. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo, bo miałam dzień totalnego lenia. Wiało, padało. Eee, Wiało, padało i było zimno. I, i po prostu nie miałam no, na nic ochoty. No to co, jedziemy, idziemy, Laura rowerem. I tak gadam już trzy po trzy ple, pletę. Sonia, wyjdź stamtąd! Widzicie ją? O, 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 leci. Jejku, jak ona jest w błocie umazana, bo to wszystko mokre jest. A ją ostatnio musiałam kąpać, bo pojechaliśmy do sklepu. O, słoneczko wychodzi.
Ja chcę zrobić cygan.
Do sklepu pojechałam? Gdzie ja byłam? Nie. A, po zakupy pojechałam, to w piątek było. Deszcz padał i ją zostawiłam na dworzu, bo przecież w domu jej nie mogę zostawić. Co ona mi zrobiła w domu? Boże! Co ona zrobiła na dworzu? Jak ona wyglądała, to od razu pierwsze co, to pod prysznic i ją musiałam wykąpać. Bo ona była jak szczur, <laughs> taka chuda, mokra, sflożona cała. Dajcie spokój. Latała, ja nie wiem, gdzie ona była, jak nas nie było. Nie mam pojęcia, co za pies, mówię wam, z nią to mam po prostu cyrk. Dobra, pokażę wam te rowy. Widzicie, tak wyczyścili z patyków. Mm, dotąd, bo to w, chyba wczoraj robili, o. Po prostu te drzewa jakby e, zrównali z ziemią. O, a tak to wygląda tutaj. Tu jest jeszcze nic nie zrobione. A tutaj tak. Po tej stronie y, trochę, trochę jakby inaczej. Najlepiej to zrobili tam na początku drogi, bo zrobili takie duże rowy. Ale szczerze wam powiem, że to mi się nie chce tam iść, bo to kawał drogi trzeba przez ten las przejść. Ale tam porządnie zrobili tak, wiecie, tą ziemię wyciągnęli. A tutaj to taką, o, taką demolkę zostawili, bo taka koparka jeździła właśnie i równała. O, jedzie Laura, to wracamy. Bo mi się do końca drogi to nie chce iść, naprawdę. Jakaś taka jestem zmęczona, obolała. Wszystko mnie boli, jakaś taka jestem. Odpocząć, dobra, to my odpoczywamy i będziemy iść dalej. Sonia, Sonia, chodź tu. Sonia! Sonia, wołam cię! Sonia! Bu! Amok spaceru ma. Ona jak idzie na spacer, to po prostu nie pogadacie z nią. Ona dostaje takiego, wiecie, amoku. Bo to taka jest tutaj kierowniczka wsi.
Tutaj zdewastowane. O, słyszycie? Jak ptaszek śpiewa? Gdzieś sobie siedzi. Tak, tam takie y, błotne. Ojej, ojej, jak on śpiewa. Ale gdzie on siedzi? Nie widzę go. Ładnie śpiewa, co, Laura? Tutaj patrzcie, jak pękło drzewo. Znaczy kora jak odeszła. Może wejdę bliżej. Zobaczcie, jak to... Ojej. Ale jak to fajnie wygląda. Patrzcie, normalnie można rękę włożyć. I jakie ładne to drzewo, takie ten... Gładkie, super. I tak kora odeszła. Kurczę, no szkoda. Hmm. Bo to pewnie tą koparką przy... Yy, do, no, wyrwał pewnie ten... Tak jak tutaj kawałki takie pourywane są. Przecież pewnie puknął i to odpadło. Ale jakie gładziutkie to drzewo, jakby y, szlifowane było.
Ja też mogę zobaczyć?
No to leć. Ładnie wszystko na polach rośnie już. Tutaj oczywiście dziki zorały. To nawet chyba nie było siane, nie wiem. Ale zobaczcie, jaki wiaterek się zerwał. No tak zimno się zrobiło, że ja do domu uciekam. Naprawdę, momentalnie się zrobiło tak zimno, że to po prostu ja nie wiem. Aż mnie szyja rozbolała. Nie pogardziłabym szalikiem. Wiecie, naprawdę, żałuję, że Laurze szalika nie założyłam. Takiej apaszki chociażby na szyję. <clears throat> Bo jak wiecie, wychodziliśmy, to nie, nie wiało i tak było w, w miarę przyjemnie. Że tak, wiecie. A jak ten wiatr teraz zawiał, to ja uciekam, uciekam, uciekam stąd, bo Laura już pojechała. Maj. Okropna pogoda. Tak zrobili tutaj przy naszym polu. No to jedź tamtędy. Ech, I zawsze Paweł jak sobie tutaj polem wyjeżdżał, to wjeżdżał sobie tutaj na drogę, wykręcał i dalej wjeżdżał. I teraz zobaczcie, no nie, nie będzie mógł wykręcić, będzie musiał sobie tu na polu wykręcać. No, kurczę blade. A Laura pojechała drogą, e, drugą, tam, e, teściowej drogą. A ja jedę swoją. I mamy się spotkać pod bramą. Ładnie żeśmy wyzbierali w zeszłym roku ziemniaki. No, ładnie. Teraz to widać. Zobaczcie ile. Ja już wam pokazywałam. No już zobaczcie, jakie ziemniaki.
Z zeszłego roku w ziemi to zostały. Dajcie spokój. No, żebyśmy tak zbierali? No ja jestem w szoku, wam powiem. Już się pokazują jakieś grzyby. Jakieś takie, wiecie, trójaki tak zwane. Ale o, już tutaj. Ojejku, Sonia. Oj, ciekawe, czy będą grzyby. Znaczy jeszcze pewnie nie teraz. Chociaż może coś tam by było. Masz patyk? O, Sonia. Sonia. O, to jest szalona. Ja wam jeszcze nie odpowiedziałam pod dwoma filmami komentarzy, bo jakoś nie miałam kiedy. A wczoraj taki dzień lenia, więc was przepraszam. Ale odpowiem. Zaraz dzisiaj sobie usiądę i odpowiem wam na... Ja wszy... nie wiem w ogóle, bo ja tak nawet... Ja przeczytałam wszystko. Wszystko przeczytałam. Tylko wiecie... E... No od razu mogłam po serduszku dać, to już byście wiedzieli, że przeczytane. A tak jakoś przeczytałam, zakręciłam się, wiecie, no. Jak to jest. I zaraz sobie usiądę, później po, pod wieczór i odpowiem. Przyszłam, wzięłam sobie e, durszlak. Tak go miałam pod ręką. E, I dla królików pozrywam trochę tej koniczyny. Tutaj któraś z was mi pisała kiedyś, że te kwiatki się suszy i na zimę do herbaty. Więc nie wiem, czy one się jeszcze nadają, bo jeszcze są w miarę takie ładne. Tu chyba mi rośnie ten skrzyp polny, jeżeli się nie mylę. Yy, już mamy miejsce, w którym rośnie też yy, krwawnik. Więc też będę sobie krwawnik zrywać, suszyć yy, na zimę. Na razie to urwę tutaj królikom, będą miały na, na kolację. Wczoraj jadły konicz, nie koniczynę, tylko ten. Ym, o matko, jak to się nazywa? No wiecie. Mlecz. A dzisiaj będę miał trochę koniczyny. One te kwiatki też jedzą. No, oj, tu mam nowe też o, odnogi malin, wszystko. Ojejku, nie wiem. Brak czasu na wszystko. Jeszcze im trochę dorwę e, liści z malin, bo one bardzo lubią. Liście z malin, to troszeczkę im urwę. Takich tych o starych liści. Tu mam takie te dzi- dzikie tak zwane. Trochę mięty też im zerwę, też lubią. Ale to troszeczkę tutaj na drodze mi rośnie. Nie wiem, wyrosła. Na podwórku, bo, y, tam mam miętę, wiecie, w tym, w takiej skrzyni, a ona mi się tutaj na drodze rozrosła przy, y, przy płocie. Nie wiem. Myślę, że tyle dobre im starczy na kolację. W ogóle muszę tą y, koniczynę powoli i tą miętę już zrywać, suszyć. Będą miały też na zimę.
Brununiu, Bruneńku. Już nie będę wchodzić do środka, bo mój ulubieniec czeka. Tam siedzą białe kurki pod dachem. Tutaj siedzą też niektóre. Apetyt mają. Dzień dobry, kolego. Apetyt mają, już sobie chodzą, wychodzą, czują się coraz swobodniej już u nas. Więc jest dobrze, bo przez trzy dni to w ogóle nie wychodziły, siedziały, bały się. Nie? Dzień dobry. Mam wrażenie, że on mnie nie lubi. Nie lubisz mnie, co? Ale dlaczego? Ja ci nic nie zrobiłam. Jeść nie daję, dlatego, tak? Pan ci daje jeść, tak? No, Paweł jak wchodzi, to on mu nic nie robi. Nic kompletnie. Paweł to może go na rękę złapać. A on tu przychodzi, on karmi, to wiecie. To zupełnie inaczej. Ja to taka jestem obca praktycznie. Ja to tylko przychodzę ich nagrywać. Nawet się boję jajka. Zobaczcie, jak on podchodzi blisko mnie, no. Będziesz dziabał? Zobaczcie, jak jest blisko. Przy samej siatce. No. Dobra, to idę. Nie będę go denerwować. Szłam do furtki. Bruno! Czy ty się uspokoisz? O Jezu. Sonia, chcesz tam wejść do koguta? Nie wiesz chyba, co by cię czekało. O, jak poszłam, to już pieje. Agrest jak ładnie rośnie, super. Biały i czerwony, dwa krzaczki mam. Tutaj yy, porzeczka, też mam dwa, cztery krzaczki porzeczki mam. Ładnie rośnie. Super, tak dużo w tym roku będzie, widzę. Jeszcze już nie chcę was zanudzać tymi kwiatami, ale zobaczcie rododendron. Yy, po deszczach. To odtąd ta łodyga to jest nowa łodyga. Tak mi poszedł do góry. Po tych deszczach. No. To już też się pokazują jakieś nowe kwiatki. Różowe.
Idę już, słuchajcie, do domu. Mam nadzieję, że zrobi się ciepło i będę mogła na tym podwórku w końcu coś porobić, dokończyć to, bo cały tydzień nic nie zrobiłam na podwórku. Przez te wiatry i deszcze. Kompletnie nic. Dziękuję Wam za dzisiaj. Nie wiem, ile tego vloga dzisiaj jest, ale coś tam, coś tam skleciłam. <laughs> Coś tam do kawki będzie. Zawsze do kawki jakiś vlog wleci. Więc dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia do następnego vloga. Trzymajcie się.